Bomber to O G karta Clash Royale, która ma całkiem ciekawą historię. Jest to jednostka, z którą Supercell nigdy nie wiedział, jak sobie poradzić. Z pewnością miał swoje momenty, ale prawdopodobnie jeśli teraz sprawdzisz jego statystyki, nie będziesz pod wrażeniem. Bomber jest tak stary jak sama gra, a jego historia jest dosyć interesująca. Podobnie jak to, jak zdecydowano się go zbalansować na następne lata. Gra bardzo się zmieniła od dwa tysiące szesnastego roku, a ta karta nie miała łatwo w dostosowaniu się do szybko zmieniającej się gry. Więc dzisiaj zanurzymy się głęboko w historię szkielecika z bombą, sprawdzimy, jak wpłynął na poprzednie mety, wszystkie zmiany w balansie i jak sobie radzi w obecnym sezonie. Ale zanim przejdziemy dalej, chwila dla sponsora tego odcinka. PirateSwap to strona internetowa, na której możemy wymieniać skiny z gry Counter-Strike. Dostajemy platformę, gdzie możemy nie tylko wymieniać się skórkami, ale także kupować oraz sprzedawać nasze skórki. Strona jest bardzo przejrzysta, dzięki czemu w prosty sposób wymienicie swoje skiny na takie, które chcecie mieć w swojej kolekcji. PirateSwap oferuje nam też bonus za handel aż do dziesięciu dolarów, w zależności od tego, ile skinów wymienimy. Uwierzcie mi, wybór jest przeogromny. Strona pozwala nam w łatwy sposób spieniężyć nasze skiny i wypłacić środki na platformę Steam, które możemy potem wykorzystać na zakup jakiejkolwiek gry czy innych przedmiotów ze Steama. Wpłacając środki z kodem FIFI jesteście w stanie otrzymać bonus do trzydziestu pięciu procent. Sprawdź stronę, korzystając z linku w opisie, a ja dziękuję PirateSwap za zostanie sponsorem tego kanału. Czym tak dokładnie jest bombowiec? Mocno jest sugerowane to, że jest on odnowioną wersją łamacza murów z Clash of Clans, którego zadaniem, jak sama nazwa wskazuje, było dobiegnięcie do muru i wysadzenie go. Wiele oddziałów zostało przeniesione z tej gry, ale problem polegał na tym, że Clash Royale nie miał murów i to był największy problem tej karty. Po prostu nie pasował w tej formie. Ale deweloperzy byli zdeterminowani, by znaleźć dla niego miejsce. Postanowili zmienić go z kamikaze w jednostkę, która toruje drogę innym oddziałom, rzucając w przeciwników bombami, zadając obrażenia obszarowe. Dowodem na to jest wskazówka w grze, która mówi: pewnego dnia Wallbreakers zdali sobie sprawę, że mogą zadać o wiele więcej obrażeń, jeśli rzucą bombę zamiast siedzieć obok niej. Był to ciekawy sposób na dopasowanie tego oddziału do gry. Kosztowałby trzy eliksiry, co czyniłoby go najtańszą jednostką zadającą splash damage. Nie miał ogromnej ilości punktów zdrowia, więc każdy większy czar z łatwością mógł się go pozbyć. Poruszał się oraz atakował dosyć wolno i nie mógł trafić latających jednostek jak inne karty tego typu, więc jego głównym zadaniem było przeciwdziałanie zmasowanej lądowej ofensywie.
Biorąc pod uwagę jego kruchość, potrzebował kogoś lub czegoś, co zgarnie całą uwagę i pozwoli mu wyeliminować zagrożenie bez straty H P. W takich przypadkach wydawał się być fenomenalny, lecz w pojedynku nie miał większych szans. Jednak początkowe statystyki pokazały, że użycie tej karty było na poziomie jednego procenta. Była to jednostka odblokowana już na arenie treningowej i była powszechna wśród początkujących graczy. A w późniejszej fazie gry ludzie decydowali się na użycie Wizarda lub Witchki, ponieważ mogli atakować powietrzne oddziały oraz mieli więcej zdrowia, więc pod każdym względem byli oni po prostu lepsi. Pierwsza pomoc dla bombowego szkieleta nadeszła w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Deweloperzy zmniejszyli czas ataku. Miał on najwolniejszy czas pomiędzy uderzeniami trwający dwie sekundy, a po zmianach było to jeden i dziewięć sekundy. W tym samym patchu znerfili Wizarda, który zdaniem Supercella był poważną konkurencją dla Bombera i zachęci to graczy do używania bombastycznego ziomeczka. Supercell jednak nie docenił, jak bardzo zła jest to karta, ponieważ te zmiany nie miały prawie żadnego wpływu. Niewielkie zmniejszenie prędkości ataku jednostki, która i tak już atakowała tak wolno, była praktycznie niezauważalna. Pod koniec tego samego miesiąca do gry dodano dwa nowe trzy eliksirowe splash karty, Princess oraz Ice Wizard. Oczywiście miały one mocne, jak i słabe strony, ale konkurencja dla Bombera znacznie wzrosła, gdy i tak już był w słabej pozycji. Najbliżej niego znajdowała się księżniczka, ponieważ miała dość podobne problemy, czyli małą ilość zdrowia. Jednak przewagą princeski było to, że mogła anihilować latających przeciwników oraz miała potężny zasięg przewyższający wieżę, co dla Bombera było niezłym przypałem. Księżniczka totalnie miażdżyła Bombermana, zostawiając go daleko w tyle. Kolejne wzmocnienie karta otrzymała w maju tego samego roku. Tym razem zwiększono mu obrażenia o dziesięć procent. Zasadniczo oznaczało to, że karta zadawała obrażenia większe o tyle, jakby była jeden level wyżej, ale nie było żadnych znaczących zmian w interakcji, w wyniku czego bombowiec nadal był słaby. Ale deweloperzy nie zamierzali długo czekać, zanim podejmą następne działania. Niecały miesiąc później ponownie zwiększyli mu obrażenia o dziewięć procent. Wydaje się, że próbując uczynić go silniejszym przeciwko naziemnym atakom, jakby chcieli, żeby asystował innym jednostkom podczas rozgrywki. Biorąc pod uwagę to, jak słaba była to karta, te nieznaczne wzmocnienia obrażeń nie zrobiły wiele. Nadal nie zachęciły graczy do używania bombera w swoich dekach, więc przejdźmy do następnej zmiany balansu. A była ona we wrześniu, ale nie była to tak naprawdę zmiana mająca na celu pomóc Bombermanowi. Zmniejszyli mu jego zdrowie o dwa procent, a żeby to zrekompensować, wzmocnili jego obrażenia o tę samą wartość, co w rzeczywistości nie miało znaczenia.
Było to w zasadzie wystarczające, żeby przegrać z oddziałem łuczników. Ostatecznie wszystkie te zmiany nie przynosiły żadnego efektu, tak jak tego oczekiwano. Nadal była to słaba karta. Nigdy nie znalazła się w żadnej metatalii, a była popularna jedynie w kręgu początkujących graczy, co prawdopodobnie sprawiało, że deweloperzy nie byli przekonani co do wzmacniania go dalej. Pod koniec roku Supercell wprowadził patch, który w końcu miał większe znaczenie. Zwiększono mu obrażenia o cztery procent, tak, zdaję sobie z tego sprawę, jak to komicznie brzmi, ale oznaczało to, że teraz eliminowałby łuczników jedną bombą. Spotkało się to z falą krytyki. Wielu graczy uważało, że bomber jest już i tak wystarczająco silny, a deweloperzy zwariowali. Jest to dość zabawny paradoks, że community praktycznie tej karty nie gra, a uważa ją za silną. Pewnie to was nie zaskoczy, ale to nic nie dało. Kolejne zmiany nadeszły w kwietniu dwa tysiące siedemnastego roku. Tym razem zwiększyli prędkość pocisku o trzydzieści trzy procent, więc atakował z taką samą prędkością, lecz bomba znacznie szybciej trafiała do celu. Jedyne, co ten buff spowodował, to to, że karta była bardziej irytująca dla początkujących graczy. dwa tysiące osiemnasty rok nie miał być dobrym dla Bombermana. Nie miał dobrego miejsca poza byciem całkiem dobrą kartą startową. Jedyne, co wpłynęło na plus, to opinia społeczności na temat tej karty. Teraz, gdy wspominano o nim, większość przyznawała, jak słaby był i mieli nadzieję, że jego stan się polepszy. A fakt pojawiania się w kilku off-meta deckach wynikał z sympatii graczy i próby uczynienia go grywalnym. Lecz często dałoby się go zastąpić czymś znacznie lepszym. Supercell chyba zauważyło tę zmianę w opinii publicznej, bo w lipcu dwa tysiące osiemnastego roku, po półtora roku od ostatniego konkretnego buffa, Bomber znów dostał wzmocnienie. Tym razem zwiększono jego zasięg o pół pola. Był to najlepszy jak do tej pory pomysł. Mógł teraz stać dalej od celu, a biorąc pod uwagę jego ilość zdrowia, miało to kolosalne znaczenie. Bomberman pojawiał się trochę w dekach z golemem, jako tańsza opcja do równoważenia kosztów, ale szybko okazało się, że nadal nie był optymalnym wyborem. Jasne, mógł zadać o jeden lub dwa ciosy więcej, ale to wciąż nie czyniło go lepszym od innych opcji. Zmiana zasięgu była ogromnym buffem, ale trudno ocenić, ile karta na zerowym poziomie użycia potrzebuje wsparcia od deweloperów, żeby stać się grywalną. Kilka miesięcy później Supercell ogłosił, że pracują nad dużym reworkiem, ale zamiast od razu go wprowadzić, zrobili z tego wydarzenie. Ogłosili głosowanie z trzema innymi kartami, które rywalizowały o rework. Planowano zmniejszyć koszt eliksiru z trzech na dwa, ale również zmniejszyć zdrowie oraz obrażenia. Miałby podobną ilość zdrowia co Princeska czy Dart Goblin, czyli ginąłby od loga czy strzał. Ostatecznie szkielet z bombą zajął trzecie miejsce w głosowaniu, więc zmiany nie weszły w życie. Niestety, brak reworka oznaczał, że nadal tkwił na dnie.
W końcówce dwa tysiące osiemnastego roku miał zero procent użycia. Jeden z powodów upadku Bombera to Baby Dragon, który pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku zyskał na sile. Był odporny na zaklęcia, latał, atakował powietrzne jednostki, był szybki w porównaniu z Bomberem. Smok był tym klasycznym synem koleżanki twojej mamy, który był pod każdym względem lepszy. W maju dwa tysiące dziewiętnastego roku przyszły kolejne próby ratowania karty. Zwiększyli jego zdrowie o dwadzieścia osiem procent. Ogromna zmiana, która dla każdej innej jednostki mogłaby być przesadzona, lecz dla Bombera była uzasadniona. Od teraz mógł przyjąć jeden cios więcej i dorzucić dodatkową bombę w wieżę lub przeciwników. Mimo tego był nadal delikatny i inne splash karty dalej dominowały. Sporadycznie pojawiał się w topowych dekach z golemem, ale nie były to deki z mety. I pewnie nie zdziwi to was, że dalej słabo sobie radził. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku Supercell wprowadził kolejną zmianę, lecz nie była ona jakkolwiek znacząca, przyspieszono mu atak o zero przecinek jeden sekundy. Jego winrate minimalnie wzrósł, ale użycie nadal miał bardzo niskie. Do tego momentu był to już dziesiąty buff, a nadal był jedną z najsłabszych kart w grze. W marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w końcu dostał zapowiedziany rework z głosowania sprzed trzech lat, czyli zmiana kosztu z trzech na dwa eliksiry, zmniejszenie obrażeń o trzydzieści dwa procent oraz zmniejszenie ilości zdrowia o trzydzieści jeden procent. Lecz pamiętajmy, że wcześniej dostał wzmocnienie w postaci zwiększenia zdrowia, więc nowy poziom H P nie był aż tak tragiczny. Teraz mógł przetrwać loga, choć nadal ginął od strzałek. Nie mógł już zabić archerki, a nawet spiritów jedną bombą. Ale bycie dwueliksirową kartą z atakiem obszarowym to już coś. To był jego nowy początek. Wciąż nie było jednak pewne, czy po tych zmianach coś się zmieni w kwestii jego użyteczności. Porównując Bombera sprzed zmian, było widoczne to, że stał się słabszy. Zmniejszenie jego zdrowia oraz obrażeń spowodowało, że stracił wiele ważnych interakcji, które były jego mocną stroną, a biorąc pod uwagę jego wcześniejsze problemy, nie było pewne, czy zmniejszenie kosztu do jednego eliksiru byłoby wystarczające, żeby to zrekompensować. A jak sobie radził jako dwueliksirowa karta? Po tygodniu wyraźnie było widać wzrosty wskaźnika użyć. Nawet osiągnął swój rekordowy poziom popularności w postaci sześciu procent. Był jednak pewien opór, ponieważ jako jednostka był teraz znacznie słabszy, ale statystyki pokazały, że była to słuszna decyzja. Mimo że był bardzo tanią jednostką, deki, w których był używany, były ciężkie i wolne. Golem oraz Electro Giant były typowymi win condition dla takich talii.
Bomber doskonale radził sobie z oczyszczaniem drogi dla takich sojuszników. Gracze nadal próbowali znaleźć dla niego jakieś sensowne miejsce w swoich dekach, jednak trzeba było trochę czasu, żeby dostrzec jego potencjał. Z każdym następnym tygodniem jego wskaźniki popularności stopniowo rosły, co sugerowało, że bombastyczny szkieletor odbija się od dna. Wydanie Goblin Drilla w czerwcu potwierdziło te spekulacje. Pojawienie się większej ilości goblinów na arenie stworzyło zapotrzebowanie na karty typu Splash, nie wspominając o tym, że w tym czasie była popularna Mother Witch. Goblinie wiertło tak bardzo przewierciło metę, że wzrosło zapotrzebowanie na karty, które będą idealną kontrą, a w takim zadaniu Bomber doskonale się odnajdywał. Dodatkowo doskonale radził sobie z przeklętymi prosiętami. Nie było lepszego momentu dla Bombardiera niż teraz. Jednak we wrześniu Supercell zrobił dość dziwny ruch. Wprowadził zmiany balansu, które osłabiły Bombardilo Szkieletiro. Nie wierzę, że to powiedziałem. Jego zasięg wrócił do bazowej wartości cztery i pół pola. Te zmiany nie zabiły tej karty, jedynie lekko ją przystopowały. W tym samym patchu wzmocniono królewskie świnki, co sprawiło, że stały się popularne, a najczęściej były one używane właśnie z bombiarzem. Może był nieco niedoceniany, ale jego współczynnik zwycięstw był dobry i miał swoje miejsce w kilku dziwnych dekach. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci był dla bombiarza raczej spokojny. Miał pewne drobne wzrosty i spadki, ale ogólnie był dosyć stabilny. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego gigant elektryczny otrzymał duże wzmocnienie, co przywróciło go do mety, a bombiarz nadal działał z nim równie dobrze, tak jak wcześniej. W związku z tym jego popularność ponownie wzrosła na kilka miesięcy. Jednak w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku łuczniczki dostały buffa i zaczęły wypierać szkieleta z materiałem wybuchowym. Biedak znowu nie mógł znaleźć dla siebie miejsca. Teraz czas na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który już od pierwszego tygodnia stycznia przyniósł zmiany dla bombardiera. Zwiększono mu obrażenia o cztery procent, dzięki czemu mógł jedną bombą pozbyć się wszystkich spiritów. Niedługo później karta otrzymała swoją ewolucję. Jego nowa zdolność to odbijająca bomba, która przy każdym ataku odbijała się do przodu o trzy pola i to dwukrotnie. Oznaczało to, że jego rzeczywisty zasięg wynosił około dziesięć kratek. Ten pomysł prawdopodobnie został zainspirowany bombiarzem z wioski budowniczych Clash of Clans. Do zagrania ewolucji wystarczało jedno zagranie podstawowego bombiarza. Dodatkowo miał on bonus do statystyk w postaci dodatkowego zdrowia, co pozwalało mu przetrwać zaklęcie, które zwykle go zabijało. Spotkało się to z ogromną krytyką, więc Supercell postanowiło usunąć bonus do punktów życia.
Zasięg tej ewolucji i niski koszt sprawiały, że świetnie nadawała się do zadawania szybkich, łatwych obrażeń wieży. Ale nawet jeśli trafiła tylko raz lub dwa, to i tak to się opłacało, biorąc pod uwagę, że kosztował tylko dwa eliksiry, a jego pojedynczy atak zadawał spore obrażenia. Społeczność wyraźnie nie była zadowolona z tej ewolucji. Uważali, że ta karta przynajmniej powinna wymagać drugiego cyklu. Pierwsza zmiana po wydaniu ewolucji przyszła po miesiącu i nie polegała ona na zmianie cykli, lecz na zmniejszeniu odbicia bomby o pół pola. Owszem, zasięg pocisku bombiarza był nieco mniejszy, co mogło sprawić, że nie trafiał niektórych daleko ustawionych celów, ale nadal łatwo mógł trafić wieżę z mostu. Co więcej, trudniej było teraz aktywować wieżę króla przy jego ataku, a największą zaletą tej zmiany było to, że łatwiej było trafić ten sam cel dwukrotnie jednym atakiem. Wcześniej ewolucja rycerza była uznawana za najmocniejszą w lutym, ale po nerfach w marcu bombiarz został uznany za najlepszą kartę ewolucyjną. Karta była bardzo uniwersalna, pasowała niemal do każdej talii. Gdy Goblin Drill dostał buffa, obie karty zdominowały metę, a bombiarz był obecny w niemal każdym jego wariancie. Nadal też występował w beatdownach i dekach z Royal Hogs. W kwietniu pojawiła się nowa jednostka wieżowa, Księżna Sztyletów. Znacznie lepsza od księżniczki w obronie. Każda karta z większym zasięgiem zyskała dzięki temu pośredniego buffa. Bomber z ewolucją stał się wtedy najczęściej używaną kartą w Grand Challenge'ach. Możliwość zadawania obrażeń z dystansu bez wchodzenia na most czyniła go bezcennym. W maju Supercell usunęło bonusy statystyk z ewolucji, ale Bomberman i tak ich nie posiadał, więc dostał drugi cykl do aktywacji, a to był poważny cios. Jego użycie momentalnie spadło. Pojawiał się w taliach Beatdown, gdzie wciąż miał sens. Kolejne złe wiadomości dla niego to ewolucja czarodzieja oraz wydanie Goblin Demolishera, który był bardzo solidnym splasherem. Mimo tego nie zniknął. Przez lato pojawiał się głównie w dekach z Electro Giantem, a w pozostałych taliach jego miejsce zastąpiły mocniejsze karty. W sierpniu sytuacja się odwróciła. Nerfy dla czarodzieja i Demolishera pozwoliły bombiarzowi wrócić do gry. Jego winrate znowu wzrósł, a popularność talii z Evo Moździerzem tylko rosła. Zaskakujące było to, że zwykły szkielet z bombą stawał się popularniejszy. Było to spowodowane między innymi osłabieniem konkurencji oraz ograniczeniem slotów na Evo karty. Najpopularniejszym deckiem z nim była wersja z Goblin Giantem i Double Prince'em. I choć to była jedyna topowa talia z klasycznym bombiarzem, była częstsza niż jakakolwiek z jego ewolucyjną wersją. Pod koniec sierpnia jedna czwarta decków w Grand Challenge'u miała jedną z jego wersji.
We wrześniu trend się utrzymał i Evo Bomber tracił i tracił na popularności, ale normalny szkielet radził sobie świetnie. Trafił między innymi do wersji Goblin Drilla z nową ewolucją Pekki. Obie wersje łącznie miały dwadzieścia procent użycia, a win rate ponad pięćdziesiąt pięć procent, co jest już uważane za granicę zdrowej siły karty. Więc nic dziwnego, że już w październiku Supercell zarzucił nerfa. Obniżono mu obrażenia w obu formach o dwa procent. Nadal bombił barbarzyńców na trzy hity, ale nie mógł sobie poradzić ze spiritami za pomocą jednego ataku. Pomimo osłabienia, użycie bombiarza znowu zaczęło rosnąć, a było to spowodowane wydaniem karty Goblinsteina. Evo Bomber pasował tu idealnie. Jego głównym celem był poszywany tank, a nerdzik, który go stworzył, obrywał rykoszetem. Na przełomie dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego roku wprowadzono aktualizację, w której ewolucja bombowego szkielecika nie mogła zadać obrażeń temu samemu celowi dwa razy, co wcześniej miało miejsce, przez co był znacznie skuteczniejszy. Te zmiany podcięły skrzydła Evo karty i jej popularność znacznie spadła. Nawet zwykły bomber wypadał przy niej dużo lepiej. Spowodowało to, że nie widzieliśmy już Evo Bombardiera w topce deków, jedynie zwykłą wersję, która czasami się gdzieś pojawiała. Bombiarz nie jest już gwiazdą mety, ale jego sytuacja jest znacznie zdrowsza niż przez większość jego istnienia. Choć nie wygrał głosowania na buffa w dwa tysiące osiemnastym roku, ostatecznie doczekał się uwagi i dobrego balansu. Miał swoją chwilę świetności, na którą zasługiwał.